Do hymnu. Po hymnie.
Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczyć się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa.
Nasza pani jest kochana, zawsze dla nas śpiewa.
Pani umie radę znaleźć, kiedy ktoś kłopoty ma. Pani się nie boi wcale, ani myszy, ani lwa.
Pani dużo wie o kwiatach, wie, co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, poszlibyśmy za nią też.
A ja tak nie mogę, to nie w naszym stylu.
Zwijamy się.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Witamy dyrekcję, nauczycieli, nauczycieli emerytów, pracowników administracji, obsługi oraz zaproszonych gości. Wicestarostę powiatu panią Ewę Bogdanowicz-Kordiak, przedstawicieli Rady Rodziców oraz przedstawicieli mediów i wszystkich uczniów. Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor.
Kochani, no ja także serdecznie witam wszystkich, już nie będę wymieniała, szczególnie właśnie nauczycieli, uczniów, pracowników, byłych i obecnych, no i oczywiście panią starostę, panią Ewę. Drodzy nauczyciele, koleżanki, koledzy, zaproszeni goście. Obchodzimy dziś dzień wyjątkowy. To święto Komisji Edukacji Narodowej. Komisja jest instytucją, której celem jest między innymi zapewnienie jak najlepszej edukacji wszystkim Polakom. Edukacji, która w przyszłości zaprocentuje licznymi sukcesami.
Reformy zainicjowane i realizowane przez komisję stają się początkiem kształtowania się osobowości uczniów, cechującym się dużym poczuciem odpowiedzialności i nieprzeciętną wiedzą. Ostatnio wprowadzoną przyszłościową reformą szkolnictwa są zmiany w kształceniu zawodowym. To dla nas bardzo duże wyzwanie. Życzę Wam wszystkim w tak szczególnym dniu, żeby ta reforma, która wiemy wejdzie od 1 września 2012, była dla nas jak najmniej dotkliwa. Życzę także wszystkim satysfakcji z wykonywanej pracy. Mam świadomość, że czasem efekty pracy nauczycieli są widoczne dopiero po latach, ale ja już dziś gorąco Wam dziękuję za każdy trudny dzień, za godziny spędzone na przygotowaniu lekcji, za dobroć i cierpliwość, jaką okazujecie swoim uczniom. Dziękuję także pracownikom administracji i obsługi, a także naszym emerytom i wszystkim osobom, które wspierają naszą szkołę. No, dziękuję przede wszystkim organowi prowadzącemu, który daje nam środki na naszą działalność. Podziękowania należą się wszystkim. Jednak, no niestety, nagrody będę musiała wręczyć tylko niektórym, ale nagrody na koniec apelu na razie. Dziękuję bardzo.
Prosiłbym teraz o zabranie głosu panią starostę.
Szanowni Państwo, ja chciałam tylko w kilku słowach przede wszystkim życzyć Wam, drodzy nauczyciele, wszystkiego najlepszego. Życzenia radości, zdrowia, spokoju i tego, żebyście Państwo wciąż wypełniali swoje zadania, ponieważ bycie nauczycielem, ja nigdy nie byłam nauczycielem, natomiast mam świadomość, że bycie nauczycielem to wyjątkowe zajęcie i tutaj nie ma ludzi przypadkowych. Jeżeli ktoś z przypadku zostaje nauczycielem, to od razu to widać i sam też czuje, także ja mam świadomość, że w tej szkole są sami wyjątkowi pedagodzy, co widać po młodzieży. Dlatego, pani dyrektor, ja jestem spokojna o przyszłość Zespołu Szkół Zawodowych, jakkolwiek by się nazywał. Ja jestem spokojna, że będzie miał ten zespół szkół wystarczającą liczbę uczniów, że ci uczniowie będą przynosili zaszczyt nie tylko pani, ale nam też. Ponieważ tutaj, jak już mówiłam na tym forum, że do tej szkoły nie trafiają ludzie, też uczniowie przypadkowi. Tu jest tak naprawdę kwiat naszego terenu, który kształci się, a Państwo jako nauczyciele przekazujecie im naprawdę kawał dobrej wiedzy. I ci nauczyciele już w stanie spoczynku, i ci aktywni. Jeszcze raz serdeczne życzenia, natomiast tutaj przygotowane na piśmie przekazuję pani dyrektor. Wszystkiego dobrego.
Dzisiejszy dzień to bardzo ważna uroczystość dla dyrektorów, nauczycieli, uczniów i innych pracowników oświaty. Obchodzimy dziś Święto Edukacji Narodowej. Upamiętnia ono rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej utworzonej z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego na mocy uchwały Sejmu Rozbiorowego z dnia 14 października 1773 roku. Popularnie nadal zwany jest Dniem Nauczyciela. Dzisiejsza uroczystość uświetniona zostanie przedstawieniem przygotowanym przez Sandrę Jasionowską, tegoroczną maturzystkę z klasy trzeciej LE, Kacpra Ligmanowskiego, ucznia klasy drugiej LE oraz Krzysztofa Iwana, szanownego absolwenta naszej wspaniałej szkoły. Artystów wspomagali pani Stella Klączewska, Beata Żołkowska oraz pan Piotr Bartoszuk. Życzymy miłej zabawy.
Proszę o uwagę. Pokój dzieci kwiaty czołem, uczniowie młodej i starej daty. Temat naszej debaty to szkolne dylematy, a dokładnie mówiąc naukowe automaty, czyli wiedzojady, ścigające się w ocenach, bez żadnej zasady, tak jak markety w cenach, niezdrowe zmagania i migrena. Ucz się mała, ucz, zaufaj koledze, dziesiątki lat już w tym temacie siedzę i siedzę i systematycznie pogłębiam swą niewiedzę. Dwudziestolatek sikający do nocnika, tabula rasa, czysta karta, rozum zanika, edukacja zakręciła mnie jak karuzela. Publiczność pół na pół, dzwonek do przyjaciela, ja wybieram dziś to trzecie ratunkowe koło. S tu jest, to oda do ciebie, droga szkoło.
Elo ziomale, opowiem wam dzisiaj o swojej porażce, która mnie ostatnio spotkała. W ogóle ciągle ostatnio spotykały mnie same porażki, ale to życie ludzie. Jest dno. Rodzice mnie <clears throat> wyrzucili z chaty, powiedzieli, że muszę zarobić na trzymanie swoich potrzeb, albo przynajmniej na jedzenie. O piciu nie wspominajmy, bo to temat dwuznaczny. No i jak to się stało, zapytacie? Jakoś tak nigdy nie miałem zbyt wielkiej ochoty na chodzenie do szkoły. Szkoła, przybytek edukacji, bla, bla, bla. I po co to komu? No, to nie zmienia faktu, że szkołę rzuciłem. Nie, wcale mnie nie wyrzucili, okej? Po prostu odszedłem, tak? No i co teraz? Domu nie mam, pracy nie mam, bezrobotny, bez prawa do zasiłku, bez ambicji, w ogóle dno jest. Do rodziców przecież nie wrócę, będą kazali mi się uczyć. Do szkoły też za żadne klucze, skarby świata nie wrócę. Tyle.
Witaj.
Elo ziomal, co tam jak tam?
Słuchaj, dzisiaj dostałam kolejną siódemkę z matmy, a co u ciebie?
Ty, no lipa. I mówiąc lipa, miałam na myśli drzewo. Rodzice mnie z chaty wyrzucili, bo się nie uczyłem, pracy też nie bardzo miałem. Lipa stara, lipa, szkoda gadać.
Wiesz, pracy ci nie załatwię, ale chatę możesz chyba sam postawić, chociaż z twoimi umiejętnościami. Zresztą mam kolegę, który może ci w tym pomóc.
No dobra, możemy spróbować, przynajmniej będę miał gdzie mieszkać.
To przecież ten twój ziomal, co był w Afryce kawał czasu, nie to ten budowlaniec. Tak jakoś inaczej wygląda. Co ty mnie w konia robisz? Tak jeszcze kryta kamera, czy co?
Chcesz mieć dom, to nie narzekaj. Ja tu dzwonię po Makumbę, zrywam go z solarium, a ty jeszcze narzekasz?
Siema, jestem Makumba, dawno cię nie widziałem, jak widzisz, od tamtego czasu zmieniłem styla.
Boże, biały murzyn! A ja ukończyłem już swoją edukację.
Tak ci się tylko wydaje, Murzyń. Chodź, zbudujemy nowy dom.
Trzeba stworzyć dom, żeby mieć do czego wracać. Urwać miłość tam każdy krok. Więc marzenia miej, bo to nie jest ciężka praca. I kochaj, i kochaj, zbudujesz dom. Dym z komina i tu ci pełen strych. W kącie wina dla kombina. Koty trzy, gdzieś za szafą zadomowi się nam świeść, jak ćmy wpadną przyjaciele. Tylko wierz, mocno wierz, mocno wierz. Trzeba stworzyć dom, żeby mieć do czego wracać. Urwać miłość tam każdy krok. Więc marzenia miej, bo to nie jest ciężka praca. I kochaj, i kochaj, zbudujesz.
Co to za czarne klimaty? Ja chciałam dom, a nie szałas.
Masz za mało umiejętności, żeby zbudować coś bardziej luksusowego. Potrzebujesz materiałów budowlanych i boa budowniczego. Dzisiaj jest piątek, zbliża się godzina 19. Bob budowniczy ma misję w TVP1, ale załatwię ci z nim spotkanie na jutro. A tak w ogóle to zaraz zrobi się ciemno.
Zamknij się.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi, Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi.
Całą noc marzłem. Rąk nie czuję, nóg nie czuję, nosa też nie, może i dobrze, bo ten sąsiad w kartonie obok chrapał całą noc. Niech już przyjdzie ten Bob.
Betoniarka się zepsuła! Jak ty jeździsz? Widzę, że tu nieciekawie, ale nie martw się. Chłop budowniczy zawsze da radę. Czemu? Bo nie jest sam!
Bo nie jest sam!
Niech moc będzie z tobą!
Weźmy się do roboty. I to są właśnie podstawy konstrukcji budowlanych i projektowania.
Chyba nie wszystko zrozumiałem.
Weź, człowieku, bo ty w ogóle nie masz podstaw. Weź się za naukę, idź do szkoły.
Już za późno. Poza tym nie będę się uczył w żadnej takiej szkole.
Jak chcesz, ale nie wiem, czy dasz radę zbudować sobie dom i w ogóle ze swoim całym życiem.
Muszę dać radę.
Nie dasz rady.
Minęło parę dni. Nasz ziomal Andrzej po kilku nocach w domu z drewna ma dość zimna, głodu, deszczu, chłodu i ubóstwa. Postanawia zmienić coś w swoim dotychczasowym życiu. Prosi przyjaciół o pomoc.
Podobno chcesz wrócić do nauki?
No, ziomeczku, przemyślałem sobie wszystko, już nie daję rady. Zrozumiałem, że bez budy ani rusz. Nawet szukałem roboty jakiejś, ale kto mnie tam chciał przyjąć bez wykształcenia.
Pomożemy ci przyjść do naszej szkoły, tylko musisz podjąć właściwy wybór.
Po wielu ciężkich i trudnych sprawach, z pomocą przyjaciół i dzięki uporowi udało mi się skończyć szkołę, znaleźć robotę, postawić hacjendę i tyle, można żyć!
Morał z tej bajki jest krótki i bardzo dobrze znany. Jeśli się nie uczysz, nie masz nic, kochany. Kochani nauczyciele, bądźcie wciąż z nami, czy jesteśmy duzi, czy jeszcze mali. Życzymy wam szczęścia na następne lata. Niech żyje i rozkwita nasza oświata.
Ja w swoim imieniu chciałam bardzo podziękować całej obsadzie, Kacprowi szczególnie, który mi pomagał pisać ten scenariusz i w ogóle ogarniał ze mną to wszystko. Dziękuję też Sylwii, która pomagała nam w spuszczaniu muzyki. Dziękuję Krzysztofowi Iwanowi, który niestety jest nieobecny, za przygotowanie nam tych utworów. Dziękuję Maxowi Skrypku za udostępnienie miejsca do pisania scenariusza i Krystianowi Racisowi za pożyczenie ubrań. I też przepraszam za moje humorki, za krzyczenie i rzucanie rzeczami, ale no niestety czasem bywa ciężko. I dziękuję bardzo, mam nadzieję, że jeszcze nie raz się spotkamy tutaj w tym miejscu, na tej scenie. I dziękuję.
Prosiłbym jeszcze raz o ponowne zabranie głosu panią dyrektor.
Kochani, tak jak już wcześniej wspomniałam, naprawdę podziękowania należą się wszystkim nauczycielom, pracownikom obsługi. No jednak wiadomo, szkoła, skromne środki, w związku z tym nagrody kilka osób nielicznych, z tym, że może powiem tak, wczoraj była uroczystość piękna w Ełku i nagrodę starosty otrzymał pan Piotr Bartoszuk, pan Józef Mor.
No, dodam nieskromnie, że no ja także. Natomiast w tej chwili zapraszam nauczycieli i pracowników wszystkich tutaj do mnie, którym wręczam nagrody dyrektora. Ania Białous, Ania Grochowska, Elżbieta Gryko, staram się alfabetycznie, Paweł Iwanowski, Nadzieja Juchniewicz, wiem, że chyba nie ma, ponieważ pracuje dzisiaj. Stella Krankowska. Gratuluję także za piękny apel, który zaoferowaliście. Dorotka Malinowska, no myślę, że nie ma, ale gratulacje dla niej. Przekażemy nagrodę. Grażyna Mor. No, Alicja Szafranowska, no, której niestety też dzisiaj nie ma, przekażemy nagrodę. Ania Szymaniak. Agnieszka Twardowska. Agnieszka, gratuluję, dzisiaj masz piękny dzień. Podziękowania należą się także pracownikom administracji, obsługi. No, chcę powiedzieć, że nie mieli oni w tym roku podwyżek. No niestety taka sytuacja, to postarałam się chociaż no, większą liczbę wynagrodzić. Zapraszam Stanisława Bramik i Stanisław Karniłowicz, którzy w tym roku tak ładnie pracowali w czasie wakacji. Pani Dorota Chałubowicz i Małgosia, której dzisiaj nie ma. I oczywiście osoby pozostałe. Poproszę wszystkie osoby sprzątające: Danuta Kutyło, Beata Orłowska, pani Siemaszko, pani Wierkiewicz i pani Zajkowska.
I nie widzę jeszcze pana Truchana. Czy jest? No to także nagrodę pan Zdzisław Truchan. To tyle. Na razie dziękuję. Czy będziemy? Ja jeszcze może, skoro jestem przy głosie, już nie będę wracała. Oczywiście po części artystycznej dzisiaj wyjątkowo do sali numer 11. Potem zapraszam wszystkich pracowników i zaproszonych gości na kawę i herbatę. Dziękuję.
Jeszcze raz prosiłbym panią starostę o zabranie głosu.
Dziękuję. Ja jak zawsze, będąc na uroczystościach w tej szkole, jestem pod wrażeniem części artystycznej. Moje gratulacje. Już mówiłam pani dyrektor, że to jest ta placówka, gdzie nauczyciele pozwalają rozwijać się uczniom i samym organizować, coś przygotowywać, tak samo jak dyrekcja pozwala rozwijać się nauczycielom. I to jest właśnie dobry menedżer, dobry dyrektor. Tak, pani dyrektor wspomniała, że dwa dni temu to w Ełku było, wręczyliśmy nagrodę starosty nauczycielom, jak również pani dyrektor. Co prawda w tym roku ani kurator, ani minister nie przyznał nagród naszym nauczycielom, przedstawicielom Rady Pedagogicznej, ale tylko dodam, że odznaczenia ministra i kuratora mają wymiar honorowy, a starosty wyróżnienia mają wymiar finansowy. Więc jeszcze raz gratuluję nagrodzonym nauczycielom, wszystkim pracownikom oświaty. Życzę wszystkiego dobrego i tego, żeby wszędzie, na każdym polu wszystko się układało. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy.